Hej, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, wczoraj na serwerze testowym pojawił się wielki patch jeden kropka czternaście, wprowadzający po prostu coś niesamowitego, coś, o czym marzyłem, żeby pojawiło się w Overwatch. Kwintesencja klasycznych strzelanek, czyli Deathmatch, czysta napierdzielanka. Deathmatch jest to tryb, który polega tylko i wyłącznie na zabijaniu. Nie ma tutaj celów jak w klasycznych trybach Overwatch, kto zdobędzie więcej zabójstw, wygrywa. Nie ma też długiego czasu odrodzenia i wracania na pole walki, po prostu ciągła walka. Wiele grałem w Unreal Tournament i tego właśnie brakowało mi w Overwatch. Nasze oczekiwanie dobiegło końca i w patchu jeden kropka czternaście w salonie gier otrzymamy dwa nowe tryby, każdy na każdego i drużynowy deathmatch. Wczoraj przegrałem już kilka godzin i dawno tak dobrze się nie bawiłem w tej grze. Dodatkowo zostaje dodana nowa mapa, rezydencja przodków trupiej wdowy Chateau Guillard. Jest to mapa specjalnie zbudowana pod każdy na każdego i zdecydowanie różni się od znanych nam już aren jeden na jeden czy trzy na trzy. Nie dość, że jest bardzo ładna i bogata w smaczki fabularne, to gra się na niej bardzo intensywnie. Przypomina mi areny z klasycznych F P S ów. Zanim zagramy sobie przykładowy meczyk, wspomnę jeszcze o pozostałych zmianach w patchu jeden kropka czternaście. Zostały wprowadzone od dawna zapowiadane zmiany u Wieprza i Złomiarza. Orisa i Trupia Wdowa również zostały ulepszone, ale to jest temat na osobny filmik. Teraz zagrajmy sobie na Chateau Guillard. Arriving at Chateau de Guillard. E, zagram sobie Sombrą, ona jest tutaj bestią, świetnie sobie radzi. Hakowanie wrogów, e, którzy walczą z innymi, hakowanie apteczek, jest tutaj ich wiele, blisko siebie położone. E, no i przeciwnicy przede wszystkim nie mogą się nimi leczyć, a tutaj e, zapamiętanie, gdzie to leżą apteczki, leczenie się nimi jest ekstremalnie ważne. Chyba że gramy postacią, która ma jakieś zdolności do samoleczenia.
Everything can be hacked. And everyone.
E, takie postacie mają tutaj, zauważyłem, przewagę, chociaż tak czy siak e, inne postacie też tutaj wygrywały.
Locating.
Bez takich umiejętności. Oj. Nie, z Soldierem nie będę inicjować walki.
Hey there.
Za blisko, za blisko, za blisko. Ale no, chciałem go zajść od tyłu, a on cały czas w moją stronę się zbliżał.
And try again. Extrañaste? Be right back.
Dobra. Chcę coś zabić w końcu. Dobra. Okej. Na razie tylko każdy po jednym zabójstwie ma.
Been here all along.
Been here all along.
I might need this later.
No niestety mój translokator wypadł za mapę.
Hey there.
Okej. Ej!
I'm feeling my...
Wow! Przewidział, przewidział. <laughs> Dobre to było.
Ya estoy lista para ese trago. Beacon in place. Don't mind me.
O, tam się dzieje walka na dole.
Located.
O! <laughs> Z deszczu pod rynnę! O jeny.
Intentemos otra vez. Looking for me? Be right back. That sounds dangerous.
No nie, ta fara tak czy siak ucieknie. Nie będę komuś, tylko...
Here I am.
O, sorry. O! Jest dobra, prowadzenie. Dobrze, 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 dobrze. To mi się podoba. E, Okej, mogę kogoś zhakować.
He vuelto. Later.
<laughs> Sorry, złomek.
Beacon in place. Easy, iniciando el hackeo.
Nie! Holender. Dobra, ale remisuję z tym wieprzkiem, co mnie właśnie zabił.
Ya estoy lista para ese trago. I might need this later. Apagando las luces. I'm out of here.
O ty! Kurczę no! Cały czas ktoś na mój translokator czeka, aż przybędę. Ale okej.
Ahorita regreso.
Znowu ten wieprz mnie zabił. Ładuję tylko mu e, kile.
Gotcha.
No, właśnie ten wieprz. Nie! Złodzieju jeden!
Mucho mejor he vuelto.
Cholera! Giń! Aaaa! <laughs> Blisko, tak blisko, kurde.
We all make mistakes. Looking for me?
Zemsta!
Ay, este gruñón. Beacon in place. ¿Qué onda?
To jest mój! To jest mój!
Here all along.
Ach, Holender. Wieprzu tutaj daje radę, zauważyłem.
We all make mistakes.
Tak, wieprzu tu jest dobry. Okej, na dole coś tam się dzieje.
Miss me? Apagando las luces.
Ach, Mei uciekła. No znowu! Na translokator czekał, no aż się teleportuje. A jeny. Ten sam koleś. Ten sam wieprzu cały czas mnie zabija.
Ay, pobrecita.
Nie, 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 spadaj. Ja z tobą nie walczę.
¿Qué tal? Ah, podría haber salido mejor. Be right back.
Rzeźnia, po prostu to jest rzeźnia, co się dzieje.
See you later.
See you later. Dobra, trzeba coś zhakować.
Much better. Ahorita regreso. Miss me? Been here all along.
No chodź. Okej. O, dobra, remisujemy.
¿Extrañaste?
O! TeKo przechodzi na pro... na szczyt. Aj, niestety. Ech. TeKo został zabity, ale okej. Okej, jest dobrze, jest dobrze. O, tą sobie apteczkę zhakuję. Tam użyję translokator i muszę uciekać od McCree'ego, żeby mnie przypadkiem nie ogłuszył. Okej. O, dobra. Fa- zajebiście, że są te...
Been here all
Jo! Ale smuteczek teraz.
Intentemos otra vez. Be right back. Looking for me? Translocating. Much better. Gotcha.
No niestety wieprzu na full H P i za mną kolejny wieprzu był. Patrz, znowu był na moim translokatorze.
Beacon in place. Miss me?
Okej. Eee! Prowadzę. Nie, no nie mam szans z wieprzem na full H P. Zanim go zabiję, to on już skończy mu się y, y, hak.
¿Qué tal?
I się uleczy. Lol.
I might need this later.
No nie! Ty gno... <laughs> Złodziej! Złodziej zabójstw!
Hey there.
Kurde no.
Reboot and try again.
To jest, ale to, to jest, wiecie, no, zabawne. Bo ja kradnę i inni mi kradną.
Ahorita regreso. See you later. ¿Qué onda?
Ej no, złodziejka!
Much better.
Ludzie!
Be right back. ¿Extrañaste?
Nie, znowu on.
Locating. Mucho mejor.
Kurczę, osiemnaście do szesnastu.
Hey there.
Nie, ja uciekam. Kurczę, cały czas uciekam zamiast wywiązać jakieś walki, bo trafiam na ludzi, którzy, yy, których nie zabiję z taką łatwością.
Gotcha. Feeling much better.
O, Holender, koleś jeden kill. Dobra, to jest G G. Ale drugie miejsce, to jest bardzo dobrze.
¿Extrañaste?
O, na translo... Znowu! I koleś, kurczę, wygrywa przez to, że cały czas stał obok moich translokatorów. Znowu się teleportowałem w miejsce, gdzie ten koleś czekał. Kolejny raz. Nostradamus, jebany, no. <laughs> Ale tak czy siak, e, drugie miejsce, nie jest tak źle. E, o, dwanaście killi, druga osoba na, na trzecim miejscu. No niestety, ten wieprz cały czas stał w miejscu, gdzie leżał mój e, translokator i dużo, dużo zabójstw sobie dzięki temu. E, no zdobył dużo zabójstw, ale tak czy siak, e, bardzo ciekawy meczyk. E, moi drodzy, pokażę wam jeszcze e, na szybciutko zmienione mapy, o co chodzi, bo e, w trybie właśnie deathmatchowym, w drużynowym, nie wiem jak to jest chyba w tym jeden, każdy na każdego, chyba też na każdy na każdego będzie tak. Um, są dostępne prawie wszystkie mapy z klasycznych trybów, tylko w nich jest coś takiego, już wam pokazuję. Ok, normalna Hanamura by była zbyt duża na deathmatch, dlatego tutaj widzicie są właśnie postawione takie bramy. Na pozostałych mapach też właśnie są te, te, te takie bariery, żeby zmniejszyć pole walki. Moim zdaniem te bariery jeszcze powinny stać tutaj w tym miejscu, ale niestety tak nie jest, żeby to pole walki było jeszcze mniejsze. Ale tak czy siak No, pula map w deathmatchu jest duża i nie mogę się doczekać, żeby właśnie pograć wieloma postaciami na wielu mapach. Moi drodzy, od wielu miesięcy wraz z każdym większym patchem mówię: ja nie mogę, to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie Blizzard wprowadził do gry. Blizzard nie przestaje zaskakiwać, to jest coś, co zmieni oblicze Overwatch. Tak było, jak dodano salon gier, jak dodano wyszukiwarkę serwerów, czy zapis Play of the Game. Czuję, że się powtarzam, ale Deathmatch to jest mistrzostwo i z całą pewnością spędzę tutaj wiele godzin. Zwłaszcza że gotowe tryby to nie wszystko. Dopiero grając w grze dowolnej i mieszając w ustawieniach uwolni się pełen potencjał Deathmatchu. Znowu się powtórzę, ale nie mogę sobie wyobrazić, co jeszcze zostanie dodane w przyszłości. Trzymajcie się, cześć! Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jak jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał. Nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, będziesz informowany o najnowszych filmach. Koniecznie obczaj linki w opisie i obejrzyj proponowany z boku film. Zapraszam również na regularne streamy oraz do zostawienia lajka na fanpage'u.